Patrzcie, w końcu przyjechała. 3 dni jej nie było. Króliki wszystkie drzewka pozjadały.
Właśnie, tak, bo pewnie ich pan i nie karmił.
No jak to nie karmiłem? Codziennie i zboże i przynosiłem i wszystko im dawałem.
Tak, tak.
A gdzie pani była te 3 dni? U koleżaneczki, tak?
Tak.
No.
A co, nie można?
No, ludzie
I panu prosiłam, skarmi pan króliczki, nie? Drzewa, musiałam za pan malować.
No, ludzie mówią, że tak, tam taka impreza była. Tak się bawiliście, a no. A Jerzy tak, a Jerzy do najgorszej roboty. Ja bym z głodu tutaj umarł. Dobrze, że sąsiadka zadzwoniła, mówi, chodź Jerzy na kolację.
A, z głodu by umarł.
Tak.
Przecież tyle jedzenia w lodówce i gdzie ono?
To
Zostawiłam. No i gdzie te jedzenie?
No bo my też z sąsiadką imprezę zrobiłem.
<laughs>
Zrobiliśmy, to musiałem jej zanieść.
A, no
No a ona mówi, o Jerzy, postawiłeś się, nie?
Właśnie, aha.
No, a co, jak pani rządzi, to ja też, co myślę, będę siedział, to zamiast powiedzieć, chodź Jerzy, pojedziemy razem, to ona, zobaczcie, sama.
To były 3 dni Damskie wieczory, a nie, A pan co, sukieneczkę by założył i co?
No, no. No. No jak trzeba, to i w sukieneczce bym zatańczył.
<laughs>
Także no. I co, niesie tym marcheweczkę?
Tak.
No.
Marcheweczkę króliczka.
To zobaczy pani Ewo, już ja tam troszeczkę przymalowałem te drzewka, nie? Co nie pozjadały, nie? Zobaczę, ale trzeba jeszcze...
I tu.
No. Ale pani popkręca po tego. Tutaj im zabezpieczy, bo oni wszystko zjedzą, te panie. Moja to nie ruszy, ale pani to... Pani to...
Pana to wszystko święte. No.
Moja to jest nauczona, a ona tylko tam marcheweczki, zboże, takie inne rzeczy, nie?
Tak.
Ten. A tu... O! Był jeden tam młody zajączek, gdzieś poszedł. Ale mają tu dobrze i słomę ten, i jedzenie, i marcheweczkę. To jeszcze nie, jeszcze drzewka na pani Ewa objadają, nie?
No jeszcze
To ten Franek najgorszy, łobuz jeden. Taki to, tak to on taki spokojny, spokojny, a co do czego, pójdzie drzewko opierniczy i... O, i tamta je, to moja, tak? No to daję jeszcze jej marcheweczkę więcej.
Muszę bo już tutaj nie.
Dla tej mojej. Dla tej mojej to trzeba dać dużo. No lubię marcheweczki, tak? Lubisz, tak? No.
Gdzie ta Ewa już poszła? O, i tam siedzi pod tym. Jeden, o, już ucieka, też tamten na pewno obgryza. Temu tak ucieka. Co tam rąbiemy? Marcheweczkę rąbała?
No musiałam ten, noża miałam, bo coś.
Tak? A to co, nie umie ten?
Co?
To było...
To było takie grubsze, to jak pan
To co, ona tak mocno zamarznięta?
Kto?
Marchewka?
Nie.
Nie?
Ona wcale nie jest zamarznięta. To ja jeszcze jest zamarznięta, to Króliczkom nie dała.
no. Dla tej mojej to da więcej, bo ona lubi marcheweczkę.
Oni wszyscy lubią.
Ta moja to lubi marcheweczkę, to jak zajada. I oni tam pod spodem sobie siedzą. I te. I pod domkiem sobie zrobili ten tam otwór, legowisko. Słomę mają dobrze, ale zboża mało zjedli, nie?
No
dobra, oni powychodzą sobie, zjedzą. Połowę to tam na działce sobie chodzą.
Tak, ale chcę...
Panie bierze te drzewka, zabezpiecza, bo wszystko pozjadają. Szkoda.
To weźmie pan.
No. Tylko wszystko ja i ja. Wszystko muszę, wszystko muszę ja. Tylko na mnie woła i...